Jeżeli nie przepadacie za sprzątaniem właśnie dlatego, że zazwyczaj jest bardzo czasochłonne, to może być propozycja właśnie dla Was. Philips wypuścił na rynek już jakiś czas temu połączenie odkurzacz z funkcją mopowania. Jak sprawuje się Philips X C osiem tysięcy sto czterdzieści dziewięć zero jeden? Sprawdziliśmy dla Was. Przede wszystkim bardzo podoba mi się sam wygląd urządzenia. Jasne, nie odbiega stanowczo od tego, do czego przyzwyczaili nas już inni producenci. Jest tu główna część z silnikiem, filtrami, pojemnikiem, panelem sterowania, a także długa rura prowadząca do końcówek. Zasadniczą różnicę stanowią jednak gabaryty sprzętu. Jest nieco większy niż u konkurencji. To mi się podoba dlatego, że przekłada się to na wyczuwalną wytrzymałość. Philips X C osiem tysięcy sto czterdzieści dziewięć wciąż jest przy tym stosunkowo lekki, ważąc zaledwie dwa i siedem dziesiątych kilograma, czyli tyle ile młody kot. Jednostkę główną wykonano z twardego plastiku z elementami metalowymi, a rura jest po prostu metalowa. Mam wrażenie, że to sprzęt na lata. Pojemnik z kurzem łatwo się otwiera i łatwo się opróżnia. Można go zresztą nawet w całości wyjąć, aby wygodniej doczyścić. Blokuje się sam po ponownym nałożeniu, nie trzeba się więc martwić, że coś nie zostanie dociśnięte lub domknięte. Pozostaje jeszcze wspomnieć o wyświetlaczu. Ten znajduje się w widocznym miejscu na rączce, tuż nad przełącznikiem trybu pracy. Podobno jest inteligentny. Jedno jest pewne, wyświetla dane na temat procentowej wartości baterii i informuje o konieczności wyczyszczenia filtra. To dosyć wygodne, zwłaszcza że niektórzy producenci ograniczają się do trzech pasków, ledwie sugerujących poziom rozładowania akumulatora. Warto na starcie wspomnieć, że brakuje możliwości postawienia sprzętu w pionie. Być może ze względu na masywną budowę części głównej, producent nie pokusił się o opcję zablokowania odkurzacza pionowego w pozycji stojącej. Trzeba więc urządzenie kłaść na podłodze albo odwiesić na ścianie za pomocą dołączanego uchwytu. Właśnie, uchwytu, a nie bazy dokującej. System ładowania tego odkurzacza jest całkiem ciekawy. Przyczepia się po prostu przypominającą pineskę końcówkę z tyłu sprzętu. To rozwiązanie wygodne, zajmujące mniej miejsca i co istotne, relatywnie szybkie. Odkurzacz pracuje do osiemdziesięciu minut i ładuje się zaledwie przez pięć godzin. To drugie to mało. Co do czasu pracy sprawdziliśmy. Akumulator pozwala na osiemdziesiąt minut działania w trybie eko. W normalnym czas spada do trzydziestu pięciu minut, a przy użyciu turbo już do dwudziestu ośmiu. W tym przedziale cenowym to wciąż niezły wynik, ale oczywiście wyklucza naprawdę duże domy, jeśli ktoś chce pracować głównie na turbo. Oczywiście zazwyczaj zmienia się tryby w czasie pracy. Odkurzacz przy normalnym stosowaniu powinien poradzić sobie z naprawdę dużymi domami, bo producent deklaruje możliwość wysprzątania ponad stu dwudziestu pięciu metrów kwadratowych powierzchni płaskich na jednym naładowaniu. Na naszym polu testowym nie było problemów. Do mieszkania i standardowych domków jednorodzinnych będzie więc jak znalazł. Moc odkurzaczowi Philipsa zapewnia silnik cyfrowy PowerBlade i technologia Power Cyclone. Ta druga to technologia bezworkowa wykorzystująca obroty zasysanego powietrza do odfiltrowywania brudu. Przy tym pozwala utrzymać sporą moc ssania przez cały czas odkurzania, wydłużając czas wydajnej pracy. Jak to w przypadku większości odkurzaczy bywa, mamy tutaj do czynienia z całkiem pokaźnym zestawem różnych końcówek i nasadek. Po zakupie Philipsa X C osiem tysięcy sto czterdzieści dziewięć otrzymujesz przede wszystkim nasadkę zasysającą trzysta sześćdziesiąt stopni. Potrafi zbierać kurz i brudy dookoła siebie, jak sama nazwa wskazuje.
Według producenta podnosi nawet do dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek siedem procent zabrudzeń przy przejeździe. Najistotniejsze jest jednak to, że ma dodatkowe podświetlenie L E D. To zawsze plus w odkurzaczu, bo pomaga lepiej zauważyć kurz na podłodze, nawet w słońcu, i dokładniej czyścić pod szafą lub łóżkiem. Zwłaszcza że odkurzacz można po prostu położyć poziomo, docierając w każde miejsce. Co do standardowych dodatków, mowa tutaj o szczelinówce, akcesorium dwa w jednym, będącym jednocześnie szczotką na przykład do tapicerek i szczelinówką do trudno dostępnych miejsc. Producent dorzuca też mini turbo szczotkę, przydającą się w zwężeniach i w walce z kocią sierścią. Warto nadmienić, że robi to naprawdę dobrze, a także elastycznego węża do sięgania, dajmy na to, na szafę lub tapicerkę samochodu. Przechodząc jednak do najważniejszego. Gwiazdą zestawu jest oczywiście nasadka Aqua. To właściwie dwa akcesoria współpracujące ze sobą. Jest element zasysający brud na przedzie i mopujący z tyłu. Dzięki temu podłoga jest znacznie czystsza niż przy przyjeździe normalnego odkurzacza. Oba można rozłączać, na przykład po to, aby wymienić wodę lub wjechać odkurzaczem na tereny, które niekoniecznie lubią się z wodą. Fajną opcją jest to, że do pojemnika na wodę można spokojnie dodać detergent, aby zabić mikroskopijne żyjątka wywołujące choroby. No wiecie, bakterie. Producent dorzuca dodatkową ściereczkę z mikrofibry do zestawu. Mop działa tak, że mocuje się na rzepie do zbiornika z wodą. W trakcie przejazdów nie zdarzyło się tak, aby ściereczka odpadła. To wygodne rozwiązanie pozwalające na szybkie wypranie elementu myjącego po przetarciu podłóg. Jeżeli chodzi o same testy, tak naprawdę sprawdziliśmy przede wszystkim cztery kwestie. Czyli to, jak urządzenie radzi sobie na panelach i wykładzinie z nasadką trzysta sześćdziesiąt stopni, czy da się nim wyczyścić samochód, jak przydatna jest tak naprawdę nasadka Aqua i jaki głośny jest ten sprzęt przy pracy. Na panelach podstawowa nasadka radziła sobie bardzo dobrze. Ściągała większość okruchów i mąki za pierwszym razem. Nie inaczej było na wykładzinie. W tym przypadku wykorzystaliśmy tryb turbo, bo wiadomo, z dywanami zazwyczaj jest problem. Nie w tym przypadku. Philips ściągnął całość. Przy czyszczeniu samochodu szczególnie przydatne były mniejsze nasadki. Z wykorzystaniem akcesorium dwa w jednym i węża udało się zarówno wyczyścić zabrudzenia na fotelu, jak i sięgnąć w mniej dostępne miejsca. Ogólnie właśnie ze względu na niewielkie gabaryty i pojemny akumulator, Philips jest sprzętem do tego typu zadań specjalnych. Testy nasadki Aqua także nie rozczarowały. Jeżeli o nią chodzi, sprawdzana była przede wszystkim na panelach i kafelkach. Już wcześniej wspomniałem o wygodzie napełniania wodą i wymiany ściereczki, ale w gruncie rzeczy można powiedzieć, że spokojnie zastąpi tradycyjnego mopa w cyklicznym przecieraniu i prostszych do czyszczenia plamach. W dodatku nie przecieka. Po rozlanej na ziemię grochówce nadal jednak warto wyciągnąć klasyczne duo, wiadro i ścierę. Do tematu mierzenia hałasu podeszliśmy standardowo, odkurzając na różnych trybach mocy przy odległości około dwudziestu centymetrów od decybelomierza. Otoczenie wydawało szum na poziomie około trzydziestu ośmiu decybeli. Po włączeniu pierwszego poziomu mocy hałas skoczył do siedemdziesięciu decybeli. Poziom wyżej było już z grubsza siedemdziesiąt pięć. Najgłośniejszy był oczywiście stopień turbo. Tutaj odkurzacz potrafił sięgnąć ponad osiemdziesięciu decybeli. To już poziom ruchliwej drogi, ale nic do czego nie przyzwyczaiłyby nas tego typu sprzęty przez lata. Ogólnie rzecz biorąc, cena dyktuje jakość. Philips wypuścił sprzęt, który nie jest zaledwie gimmickiem w postaci mopa połączonego z odkurzaczem, ale też jest po prostu wytrzymałym, no i przede wszystkim wygodnym sprzętem, godnym polecenia.
Korzystacie z tego typu rozwiązań? Może posiadacie już odkurzacz, którym chcecie się pochwalić? Dajcie znać poniżej. Możecie też tam zadać pytania o ten sprzęt. Zapraszam Was tam, zapraszam Was do kolejnych filmów, a także na nasze social media, czyli na Facebooka videotesty, na grupę testerzy wideotestów, gdzie nasi eksperci odpowiadają na różnego rodzaju pytania, a także na Instagrama, gdzie wrzucamy zdjęcia z testowanych przez nas produktów. Dzięki za oglądanie, cześć!